<clears throat> Dzień dobry, witam kochani, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Uważam, że powinienem zająć się słowami ze słowa, które wyjaśniają nam różnicę <clears throat> właśnie pomiędzy oblubienicą a Kościołem. Co nie znaczy, że oblubienica nie jest Kościołem, tak jak wcześniej wspominałem, gdyż wiemy, że Jezus powiedział, że Jego Kościół będzie zbudowany na objawieniu, na takim samym objawieniu, jakie dostał Piotr w chwili, gdy się Jezus pytał uczniów, kim myślicie, ja jestem, za kogo wy mnie uważacie. Piotr nigdy się nie spotkał z Ojcem Jezusa, nigdy nie dostał, nie słyszymy o jakimś śnie. Nagle z Piotra ust prorocze słowa wyszły, prawda? I to było właśnie objawienie. To jest coś, co my wiemy, a nie wiemy, skąd my wiemy. To jest właśnie objawienie. To jest coś, co jedni ludzie mają, drudzy nie będą tego mieli. Tak więc możemy tak długo tłumaczyć tym, których chcemy przekonać i ewentualnie nie jest to im dane nigdy, ewentualnie to nie jest jeszcze pora, żeby oni to zrozumieli. To jeszcze nie jest dla nich w danym czasie. Tak więc to będzie... No, ja nie sądzę, że będę w stanie to ogarnąć. Nie to, że nie sądzę, ja wiem, że tego nie zrobię w ciągu jednego filmu, ponieważ naprawdę to było i za długie, jak też Wam, Wy będziecie, co niektórzy z Was chociaż myślę, będziecie chcieli te wersety odgrzebać i nad nimi pomedytować, przemyśleć je, w sercu rozważyć. Więc zacznę od Księgi Jeremiasza 1:5. Wybrałem Cię sobie, zanim Cię utworzyłem w łonie matki. Rozumiecie? Zanim się urodziłeś, poświęciłem Cię na proroka narodów, przeznaczyłem Cię. Wybrałem, zanim Cię utworzyłem, zanim się urodziłeś. Przeznaczyłem Cię. Co tu jest? Oczywiście wybraństwo. I są ludzie, którzy będą wybrani. Nikt nie przyjdzie do mnie, Jezus powiedział, jeśli go Ojciec pierwszy nie pociągnie.
Co jeszcze, co nie dotyczy tutaj tematu tego, co nie dotyczy tematu, którego ja będę kontynuował. Tu są ciekawe jeszcze jest wers 10. Patrz, daję Ci dzisiaj władzę nad narodami i królestwami. To nie znaczy, że tylko że nie nad Izraelem. Izrael też jest narodem. Abyś wykorzeniał, wypleniał, niszczył, burzył, a już teraz następnie jest odbudował i sądził. Prawda? Wykorzenić najpierw, wyplenić, zniszczyć, wyburzyć. Stare zrozumienie, to w czym mogliśmy się wychować, w jakiejś wierze naszych ojców, praojców, której mieliśmy nie rzucić i sobie to wmawiamy, że nie będziemy tego rzucać. A jednak gdy Bóg do nas przemawia, on mówi, hej, twoim ojcem, a ty nie masz ojców, ty nie masz praojców, nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć wiary. No. Twoja ziemia, czyli moja ziemia, to nie jest Polska, mimo wszystko tęsknię za Polską. Moja ziemia to nie jest Ameryka. Moje królestwo nie jest tego świata, powiedział Pan, i to jest moje królestwo. Mój paszport, szukam tego, znaczy ten paszport, który ja mam, <laughs> mój prawdziwy paszport nie jest tego świata. I to samo jest z wiarą. Nie damy pogrześć wiary. Ty masz wierzyć nie tak jak twoi praojcowie, ty masz wierzyć tak jak ja, ponieważ ty nie masz praojców, ty masz ojca. <clears throat> Tak więc to będzie długie, gdyż ja będę korzystał z konkordacji, z telefonu, a potem będę, którą mam po angielsku, potem będę grzebał, następnie będę grzebał w języku, w polskiej Biblii muszę to odszukiwać. I niektóre wersety w ogóle mogą nie mieć nic do znaczenia, którego ja tutaj szukam, nic do powiedzenia. Tak więc widzę werset Izajasz 42:1. <clears throat> Izajasz 42:1. Oto sługa mój, którego popieram, mój wybrany. Wybrany. Mój wybrany, którego ukochała moja dusza. Natchnąłem go moim duchem, aby nadał narodom prawo.
Wybrany, prawda? Po raz kolejny słowo wybrany. Tak jak to samo, będę zwracał na waszą uwagę na dwa słowa. Wybrany i słowo w jednym, czyli ono występuje jako wybranie, jest to słowo, które występuje jako elekcja. W konkordacie Stronga to możemy znaleźć. I w King James Bible, czyli w Księdze Króla Jakuba. Następny werset to będzie Izajasz 44:9. Wytwórcy bałwanów są w ogóle niczym, a ich ulubione wytwory są bez wartości. Ich czciciele są ślepi, a oczywista jest ich niewiedza, naraża ich na hańbę. No i szczerze, tu nie widzę, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego mi to podało w moim wyszukiwarce, ponieważ nie widzę tego słowa, ale to, co mogę tylko ja tu zauważyć, <clears throat> no cóż, wytwórcy bałwanów, ci, którzy ich wielbią, no niestety, to ktoś nie może być wybranym, nie może ktoś przejść przez elekcję Bożą i dalej modlić się do bałwanów. Jezus powiedział, że ja jestem drogą i tą drogą macie iść. Macie iść taką drogą, jak ja idę. Ja wam pokazałem drogę. Wy macie za nią dążyć. <clears throat> Tak więc, jeśli katolik zrozumie, że wiara, że to Jezus tylko jest drogą, on będzie podążał za Jezusem, nie będzie podążał za Maryją albo sobie wybierze jeszcze patrona. Katolik będzie absolutnie, on to może zauważyć. Jeśli jest wybrany, on to zauważy. To samo ten, który nie jest katolikiem. Nie będzie patrzył nie będzie szukał pastora bardzo rozwiniętego, ewentualnie apostoła dzisiejszych czasów i będzie podążał za nim, ponieważ możemy słuchać do tej pory, aż tych ludzi do tej pory, tych bardzo rozwiniętych pastorów, których jest wielu i nauczycieli, jest ich wielu, zwłaszcza dzisiaj na YouTube, w chwili obecnej nawet już ja się za to biorę. Do jakiego stopnia jestem rozwinięty, to już niechaj to wy osądzajcie i Bóg. I jeśli ja będę słuchał moich ulubieńców, i będę cytował ich, to jest fajne, ja wam to będę przekazywał, ale jeśli ja nie podążam za Jezusem, czyli za tym, do którego oni mnie kierują, niestety to jest tylko to ja się staję papugą. Ja się zdaję echem echa, a nie echem echa nauczyciela, a nie echem Jezusa. 45:4, też z Izajasza. <clears throat> Przez wzgląd na mojego sługę Jakuba i Izraela, mojego wybrańca, wołam Cię po imieniu. No właśnie, wybrańca. Czyli jest coś. Ci ludzie nie byli, my szukamy w wybrańcach często, my często się doszukujemy w tych świętych Starego Testamentu, kim to oni by nie byli, prawda? Starego czy Nowego. Kochani, Jakub upadł, Jakub kłamał, Jakub potrafił zwodzić. Abraham miał podobne problemy. Apostołowie też nie byli, byli obstawiani przez Jezusa. Do Piotra nie docierało, trzeba było kilka razy powtarzać, a jednak oni byli wybrani. To więc nie znaczy, że osoba wybrana, i absolutnie, to tego nigdy nie będzie. Jeśli my będziemy się doszukiwali w jakimś nauczycielu totalnej perfekcji, że ta osoba, będziemy chcieli zobaczyć Jezusa, że coś tam On zrobi nie tak, to my upadniemy, tego człowieka osądzimy. Nikt takiej łaski nie dostanie, aby całe swoje życie, nawet już z Jezusem, gdzieś nie zrobić jakiegoś błędu, ponieważ wciąż jesteśmy w więzieniu tego ciała. Następny wers, jaki mamy, to będzie... Przejdziemy do Mateusza 24, 22.
<clears throat> A gdyby nie były skrócone owe dni, nie ocalałaby żadna istota, lecz ze względu na wybranych, ze względu na wybranych, owe dni będą skrócone. Gdyby wam tedy kto powiedział: oto tu jest Chrystus, oto tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze, czyli Chrystusi, i fałszywi prorocy. Czynić będą wielkie znaki i cuda, aby o ile możliwe zwieść i wybranych. O ile możliwe. O ile możliwe, to znaczy, że to nie jest możliwe. Tak jak już kilka razy wspominaliśmy, nikt nie będzie mógł wydziobać ich z ręki. To jest napisane, nie pamiętam w której Ewangelii, że ci, którzy przyjdą do mnie, ja ich nie wyrzucę precz, powołani, i nikt ich nie będzie w stanie wyrwać już z mojej ręki. Tak więc jak najbardziej fałszywi nauczyciele, fałszywi prorocy są, czynić będą wielkie znaki i cuda, o ile możliwe, zwieść i wybranych, ale to nie będzie możliwe. Tak więc my możemy naprawdę dużo się fizycznie napracować, szukać wersów, udowadniać komuś to, tamto, i to nic nie da. Jeśli osoba nie jest wybrana, ta osoba będzie zawsze podążała będzie ją ciągnęło do pogaństwa albo nie wiem, do różnych głupot. <clears throat> Czasami widzimy prośby o modlitwy, ktoś mówi: wyschłem, wyschłam, módlcie się za mnie, a ewentualnie, bo chcę z powrotem mieć to, co miałam. Ewentualnie ktoś coś przeczyta i widzi to fizycznie i prosi też o modlitwę, żeby on był bardziej gorący, że on chce się palić tak, jak inni się palą. Po pierwsza rzecz, jaką należy zrobić, to odsunąć od siebie wszystkie rzeczy tego świata. Odsunąć od siebie wiadomości tego świata, nie chłonąć tego, co jest nam niepotrzebne. Czyli zrobić post od świata i jak najbardziej. I zrobić wtedy, kiedy możemy. Róbmy też i post od jedzenia i módlmy się. Módlmy się, ponieważ ja nie jestem w stanie modlić się za kogoś, aby ta osoba się zaczęła palić do Boga. Nikt z was nie jest w stanie. Podobne to jest, podobnie możemy powiedzieć, po porównanie dać w sensie zakochania się w kimś. Wiecie, poznałem fajną dziewczynę, ale coś jest nie tak, ona jest bardzo fajna, ale jej jakoś nie mogę pokochać. I ona ma wszystkie cnoty, jakie kobieta powinna być, ale nie mogę się w niej zakochać. I co się ze mną dzieje? Może ktoś jest w stanie, nie, jak się ktoś zakochuje, ktoś się zakochuje. Często na ślepo, często na trzeźwo, ale nikt nie jest z nas w stanie tego zrobić. Oczywiście też często, może nawet najczęściej mylimy miłość z pożądaniem. To jest niebezpieczne. No, ale chyba rozumiecie, co Wam chcę przekazać. No i to będzie, kocha, tyle w tym filmie. Będziemy to kontynuować dalej. Na razie. Pozdrawiam.